Dzień dobry kochani, Paulita znowu w kuchni Wita. Słuchajcie, mam dzisiaj taki pomysł na śledzie. Uwaga, śledzie, bo Paulina z Thermomixem jedzie. Kochani, robimy tak. E, no nie każdy lubi, bo śledzie, ryby ogólnie albo się lubi, albo nie. Ale może skorzystacie, bo nawet tu jest bardzo fajny sosik. Nie muszą to, nie muszą to być śledzie w sosie musztardowym. Możecie sobie zrobić sosik i na przykład do kiełbaski, do grilla, e, bo przecież niedługo sezon się zbliża. Więc e, zrobimy dzisiaj śledzie w sosie musztardowym. I teraz śledzie niestety muszą trochę w tym sosie poleżeć. Sam przepis się robi bardzo szybko, no ale te śledzie muszą się e, trochę poddusić, przejść tym sosem, więc e, robimy, wstawiamy do lodówki, zapominamy. No i na drugi dzień super danie mamy. Ojejku, jak ja dzisiaj rymuję w ogóle. Kochani, a to dzięki Wam za to, że tak piszecie do mnie takie przecudowne komentarze. Lecimy. Śledzie w sosie musztardowym. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania piętnaście minut, całkowity dziesięć godzin. No ale to mówię, to wszystko robimy, wkładamy, zapominamy. No i tu jest yy, liczba porcji sześć. Tak sobie pomyślałam, że może będziecie chcieli sobie zrobić na święta choćby nawet. I teraz tak, zaczynamy od cebuli. sto gramów cebuli pokrojonej na pół. Widzicie, koty przyszły do domu, się wyżywają na stojaczku swoim, no ale dobra. Także trochę zakłócenia. I to tym razem nie mały. Mam trochę więcej tej cebuli, więc zostawię. pięć sekund obroty pięć, szukam kopystki. Gotowe. Przekładamy do koszyczka. Po co przekładamy do koszyczka? Po to, żeby to zalać wrzątkiem. Przelać tą e, naszą cebulę, żeby była taka miękka. Więc tak, już Wam pokazuję. Cebula zmielona. Nie wiem, czy widzicie moje ludziki e, na ekspresiku, widzicie, ale zaraz Wam pokażę, co ja przecudownego mam. Cebula zmielona. Przerzucamy ją do koszyczka. Tak trochę drobno się zmieliła, no ale może tak ma być. Ja jeszcze tego przepisu nie robiłam, robię go z Wami. Także zobaczymy, co wyjdzie. Dobra, cebula jest. Przekładamy do koszyczka, ale o, zalewamy to wrzątkiem. Przelewamy właściwie tylko tyle. O, żeby ona troszeczkę zmiękła. Nie wiem ile tego, tak żeby całą przelać. I na chwilę zostawiamy w koszyczku, aczkolwiek tu jest, żeby przełożyć do innego naczynia, ale ja na chwilę sobie to zostawię, niech ten, ta woda sobie ocieknie. A w międzyczasie wrzucam między jeden a dwa ząbki czosnku. I też zakładam miarkę z pokrywą. trzy sekundy obroty osiem. Popatrzcie, jakie mam cuda po prostu. Takie trochę do mnie podobne. <laughs> Jeden albo drugi, różne kolory mam, będę Wam pokazywać. Patrzcie, jakie fajne okularniki. <laughs> Dobra, lecimy. Zgarniamy to kopystką. No, wolę tam nosa nie wsadzać, bo już po tej cebuli mnie dalej kręci w nosie. Hmm. Dobra. I teraz lecimy. osiemdziesiąt pięć gramów musztardy francuskiej. Czekajcie, popatrzę. Francuska. Dobra, jest to taka z tymi gorczycami. Ile? osiemdziesiąt pięć. Ja wiem, że to też możecie sobie zrobić bez Thermomixa, bo już nieraz mówicie, że wszystko się da. Oczywiście, że się da. Pewnie. Ja nigdy nie powiedziałam, że się nie da. Ale tu można sobie ułatwić życie, bo mamy od razu wagę. Do tego ten Dijon, Dijon, jak to się tam mówi, musztarda, to taka ostra, ona jest taka bardziej ostra, sześćdziesiąt pięć gramów. Widzicie, człowiek uczy się języków przy okazji gotowania. Dobra, jeszcze troszkę. Ona jest naprawdę ostra. No, coś tu. Dobra, ła, aż daję w nos następny. Jogurt naturalny. I teraz ja tu mam grecki już otwarty, więc nie będę otwierała następnego naturalnego. Tu zużyję siedemdziesiąt gramów naturalnego jogurtu. Ja mówię, w moim przypadku to jest grecki. Dobra, będzie troszkę więcej. Mm. I co tu dalej? I trzydzieści gramów majonezu. A, akurat wyczyszczę sobie słoiczek. No dobra, już wyczyszczę, bo to już niewiele zostało. Dobra, to mamy. No i kochani, ha, łyżeczek mi zabrakło, <laughs> ale jest już. Teraz tak, cukru. Między jedna druga a jedna łyżeczka cukru. Tak na oko. Jedna czwarta łyżeczki kurkumy suszonej, mielonej. Ja powiem Wam, że ja to kurkumę bardzo lubię wszędzie dodawać, bo raz, że jest zdrowa, dwa, że fajnie smakuje, a trzy, że wszystko barwi. Później ciężko jest e, jej się pozbyć, ale się da. Dobra, między jedną czwartą a jedną drugą łyżeczki soli, e, połowa łyżeczki pieprzu, albo cała łyżeczka, jak tam wolicie. Zakładamy miarkę z pokrywą. piętnaście sekund obroty, trzy i pół. Takie nasze mieszanie. Ja przerzucam w międzyczasie tą cebulę. Zaraz, bo nie pamiętam. Tak, dobra. Do miseczki. O. No i tak, sosik mamy zrobiony. Przełożyć do naczynia z cebulą. Widzicie akurat. Ale wygląda, powiem Wam, jak taki typowy sosik ze sklepu. Nie wiem, czy kiedyś kupowali, na pewno kupowaliście, bo ja też nieraz kupowałam. Mmm, popatrzcie. No tak jak naprawdę, takie śledzie w sosie musztardowym. Przecudowne.
Trochę mało tego sosu jak dla mnie, bo my lubimy też <laughs> nieraz sam sos właśnie sobie zjeść, ale to ile to chwila, moment zrobi. Sam sos, nawet chlebek sobie, czy bagietę taką upiec w piekarniku i z samym sosikiem. To jest przecudowna sprawa. O, dobra. Dobra, to mamy. I teraz tak, dokładnie wymieszać z tą naszą cebulką. No i odstawiamy, póki co. O. Póki co odstawiamy. Słuchajcie, ja sobie tu ogarnę i będę już robiła śledzie. Żeby tu tymi śledziami wszystko nie pobrudzić, ogarniam to i wracam do Was ze śledzikiem. No i tak jak widzicie, ja już sobie tu ogarnęłam. Teraz co robimy? Teraz zajmujemy się śledziami. Najpierw w ogóle powinnam Wam powiedzieć i zacząć od tego, że te śledzie powinny się moczyć. Warto, żebyście je spróbowali, bo na przykład te, które ja mam, Matiasy, są mega słone, więc one z dwie godziny siedziały w zimnej wodzie. Trzeba było tą wodę wylać, przelać, znowu wylać następną, żeby trochę tą sól wypłukać. E, ale dobra, mamy tu sosiki. Teraz tak, na pokrywie naczynia właśnie tak, odcedziłam te śledzie z tej wody. E, ja już je pokroiłam, żeby Wam tutaj nie truć e, i nie przedłużać. Więc tak, tutaj odważamy, o, te śledziki nasze, a tylko Wam nie przełożę. Dobra, w każdym bądź razie tak. Odważamy sześćset gramów filetów ze śledzi solonych, odsączonych zalewę, uprzednio namoczonych w wodzie i pokrojonych na pięć sześć centymetrowe kawałki, tak? No i teraz wrzucamy to wszystko z powrotem, znaczy z powrotem, nie z powrotem, tylko do naszej zalewy. Dobrze trzeba to wymieszać, żeby te śledzie były przykryte tą naszą zalewą. No i tak naprawdę najlepiej zostawić je na dwanaście godzin do, w lodówce. Ale z racji tego, że dziś teraz nagrywam filmik rano, a już na pewno na kolację będziemy próbować, więc tak naprawdę zostało z osiem godzin, to pokażę Wam po ośmiu godzinach, jak to wygląda, jak to smakuje. Znaczy wygląda, wygląda fajnie, no wyglądają tak jak takie typowe śledzie w sklepiku. Mm. Zobaczcie, taka sobie marynata śledziowa. Więc tak, przykrywamy to. Ja mam właśnie o takie kapturki, słuchajcie, cudownie się to sprawdza. Ale możecie oczywiście talerzem, folią wsadzić do reklamówki, jak tam chcecie, ale żeby nam ta góra też nie wyschła, w lodówce zapach śledzi, żeby nie był. Także lecimy z tym do lodówki, no i widzimy się, no mówię, u mnie za osiem godzin, ogólnie powinno być dwanaście. To do zobaczenia. No i kochani, minęło te naście godzin, nawet naście, nie osiem tak jak przewidywałam, tylko więcej, na, no nieważne ile, w każdym razie minęło. Przemieszałam to troszkę, jeszcze nie próbowałam, ale powiem Wam tak, wyglądowo naprawdę wyglądają jak śledzie takie zakupione w sklepie.
E, jak smakowo? Nie wiem. Próbujemy. Do tego przecudownie by było mieć swoje bułeczki, ale to już nie dziś. No to próba. Śledzie są mięciutkie. Słuchajcie, <laughs> ale aż mi ślinka cieknie. Pachnie przepięknie. Ale są ostre. Ła! Powiem wam, <laughs> ostre są niesamowicie. Te w sklepie są dużo bardziej łagodne. Wydaje mi się, że tam trochę zrobiłam źle z tą musztardą, którą dodawałam. Tą rosyjską, że tam coś z tą wagą e, trochę pomieszałam. Na pewno są za ostre. Znaczy tak, do, do chleba, do pieczywa sos będzie super. Mm. A, <laughs> nie. Jak dla mnie, jakby były troszkę łagodniejsze, ale to jest kwestia na przykład dodać jeszcze trochę jogurtu e, i wtedy będzie super sprawa, bo tak naprawdę e, raz, że trochę są jeszcze słone te śledzie, więc tak naprawdę powinny być dłużej moczone, ale to, to już kwestia jest śledzi, jakie kupicie, ale są mega ostre. I teraz z pieczywem to będzie to fajne, ale w porównaniu z tymi kupowanymi na gotowo, no to są mega ostre, tamte są łagodniejsze, ale albo mi się tak wydaje, bo nie wiem, czy dobrze patrzyłam, dodawałam tej rosyjskiej musztardy, mi się wydawało, że ta waga coś mi tu e, trochę coś nie ważyła, ale jeżeli dobrze ważyła, no to trzeba zmniejszyć tą porcję wagi, e, porcję musztardy. Albo po prostu dodać więcej majonezu i śmietany. I wtedy będą super. Dzieci raczej tego nie zjedzą. Zresztą dzieci ogólnie, nie oszukujmy się, nie lubią ryb. Pozdrawiamy wszystkie dzieci. Dzieciaczki, jedzcie rybki, bo są zdrowe. Niekoniecznie w takim wydaniu, bo są ostre, aczkolwiek niektóre dzieci bardzo lubią próbować różne smaki. Także kochani, ryby są zdrowe, próbujcie, dawajcie znać, jakie tam śledziki jeszcze robicie. No i co? No i do, do zobaczenia w niedzielę. Pa!